Żaden z mych braci nie posiada serca, powiedz, dlaczego tak jest. Suka jak bestia pożera je w kęsach, powiedz, dlaczego tak jest. Zatrudnię głowę i zatrudnię związki.
To będzie dobre, to, to musi być dobre. Czy Polacy znają angielski? Dobra, to musi być dobre, stary.
Powiedz do kobiety, czuję do ciebie pociąg.
I have today.
Co masz dzisiaj?
Mrr.
What? Dobra, zaczyna się grubo i na to czekałem. Czekaj, jeszcze raz.
I have today.
I have a train for you.
Co masz dzisiaj?
Mrr.
<laughs> Zamruczysz do niej, tak?
Jesus.
Tak jest.
No podoba ci się kobieta, to co jej powiesz po angielsku?
I have uh, I have a feelings uh, for you.
I love you.
Od razu?
Od razu.
Co on powiedział?
I love you.
Od razu?
I love you.
Od razu.
Prosto z mostu.
Ja się nie
I'm love you. Jestem k***a miłością ciebie. I'm love you.
Z tej strony Adam Drzewicki.
I'm love you.
I dzisiaj przepytam przechodniów z języka angielskiego. Przetłumacz na język angielski, teraz jest dwa tysiące dwudziesty drugi rok.
Right now is two thousand twenty-two.
Dobrze.
Uh, now is uh, twenty twenty. Już.
No i już, twenty twenty.
To dwa tysiące dwudziesty powiedziałeś.
Year.
Year, year, year. <laughs> Year. No gościu po prostu zapomniał, jaki jest rok. No ja też tak mam, stary, że mi się cały czas wydaje, że jest w ogóle... Który mamy rok? dwa tysiące dwudziesty drugi czy dwa tysiące dwudziesty trzeci? dwa tysiące dwudziesty drugi. Ja cały czas mam wrażenie, że jest już dwa tysiące dwudziesty trzeci, nie? Crazy.
Age. Nie, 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 nie.
Age! Right now is twenty twenty-two <laughs> age. I'm twenty-one age.
Drugi?
Drugi, tak, obecny rok.
twenty-two thousand.
<laughs> Tak, mamy rok. Ja, jego głowa już jest w przyszłości. Już dwudziestodwutysięczny rok. Przyszłość, widzowie. Ahead of his, of, of his time.
twenty twenty?
Teraz powiedziałeś dwa tysiące dwadzieścia dwadzieścia.
Kurwa, two thousand!
Co to za zwierzę? Przeczytaj i, po, i powiedz.
Deer! Deer to jest droga! My dear! Przecież tak się mówi, nie? Moja <laughs> droga!
To był jeleń.
Jeleń, bardzo dobrze.
Imię, znaczy, że się nadaje przed imieniem, jak się do kogoś zwraca?
No dobra, tego się nie spodziewałem. Przed imieniem on to tak zrozumiał, stary. Faktycznie. Dear Michał. <laughs> Jeleniu Michale!
Deer. Niedźwiedź?
Strefa Niedźwiedzia.
Sarna. To sarna chyba była.
Sarna.
Daniel?
Koza?
Przeczytaj i
Za, z nosa. Uncle, wujas.
powiedz, co oznaczają te słowa.
Uncle to wujek.
Mhm.
Ansley.
E...
Honestly. Honestly. Nowy album Drake'a. Honestly. Honestly nevermind, kurwa. <laughs> Mój ulubiony album, kurwa, Drake'a. Honestly, <laughs> honestly nevermind.
E, honestly to będzie hi. E,
Dobra, stary, co ma w głowie? Co on gada? Haj! Haj! Na haju to on jest, człowieku.
e, hu.
Uncle.
Kurwa, jeszcze hu! Jezu!
To jest chyba, chyba kuzyn albo kuzynka.
No,
Też w rodzinie, ale ktoś inny?
Ciocia.
Jak się mówi poprawnie, male czy female?
Przecież to jest...
Ale zależy male, no to mężczyzna, a female
No- Przecież to jest jakby ko- kobieta, mężczyzna. A, dobra, bo to podchwytliwe, okej.
kobieta.
Bardzo dobrze, tak.
Oba są poprawne.
To, to nie dochodzi. Bardzo dobrze.
Dobra, to było podchwytliwe po prostu. Cicho, zobaczymy, co oni powiedzą.
Mail?
Male. I co to znaczy?
Nie wiem, mail?
E-mail, kurwa. Ta, wysyłam maila. <laughs> No ta, no, no, bez kitu. Ale w sumie z drugiej strony mógłby powiedzieć, że mu przeliterował na przykład. Jak, jak pisownie niech mu powie. Jak są te takie konkursy, em, że tam e, podają słowa na przykład, y, y, że, że wiesz, mówią słowa i mają, wiesz, przeliterować i oni pytają, w jakim kontekście, nie? Bo może być brz- brzmienie podobne, to mogliby zapytać.
Male, mężczyzna, female, male.
Female?
<laughs> Co jest poprawne? Mężczyzna.
A dlaczego? Co to znaczy?
Male, tak?
Female, bo wybrałeś female, tak?
Chyba tak.
Nie, sorry, male.
Male.
A co to oznacza?
Małe.
<laughs> No tak, małe, no tak, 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 bez kitu. Dosłownie, małe. <laughs> No, prawie się tak samo pisze, nie? Eł tylko brakuje. Ły. Małe bez polskich znaków.
Male.
Male.
Female.
Przetłumacz na angielski, przeliteruj po angielsku. Słowo jabłko.
Uh, Apple.
Apple.
A.
P.
P. P.
P.
L.
P, P, widzowie. P, P.
Bardzo dobrze.
A. P. A. L.
Apal! <laughs> Apal. Nowy deweloper w twoim mieście. Apal. Zapraszamy serdecznie do kupna mieszkań. Apal. Apal Development.
I?
Mamy apale.
Apale, kurwa! A se pale, ziomuś, nie? A, co robisz? Apale! Tak jest.
A.
Tak?
P.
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 O.
Kurwa, o? Gdzie? Apol, kurwa? A, Polska! Po, Polska, kurwa. Mega.
O, masz O w jabłku.
September.
No.
Y, wrzesień?
Mhm.
O, ja z miesiącami akurat mam problem. Zawsze, nigdy nie jestem pewien do końca, nie? Mam naj, największy mam problem, kurwa, z miesiącami. Zawsze mi się pierdoli, kurwa, to. Stary, nienawidzę, kurwa. Zawsze sprawdzam, zawsze się upewniam, bo nigdy nie jestem pewien, kurwa, czy dobrze tłumaczę. A dni tygodnia? Dni tygodnia też chyba. No, jakoś tak nie wiem, zawsze muszę, kurwa, sprawdzać to d- dokładnie, bo jakby mam w głowie, że dobrze wiem, ale muszę się upewnić, bo nie jestem pewien. Ale nie, jakoś mam w głowie, że, że źle mówię, a później się okazuje, że dobrze.
Październik?
To jest
Ja bym pewnie powiedział, kurwa, październik na pierwszy rzut oka, po, popierdoliłoby mi się.
z miesiąców y, tego roku.
Każdego roku.
Sierpień.
Nie. Aby jest lipiec. Za Zła podpowiedź była.
A no tak.
No to chyba lipiec.
Nie, nie, w drugą, w złą stronę poleciałeś.
Kurde.
No co, kiedy idziesz do szkoły?
W czerwcu. Y,
<laughs> Error N P C! Pana tego, pana tego.
Niedziela. Nie.
Wrzesień.
Niedziela. Jaki to jest miesiąc? Niedziela.
Jak mi powiesz po angielsku, że sklep jest za rogiem?
<laughs> Czekaj, jakby to powiedzieć? The, the shop is behind... <laughs> The shop is behind a horn.
Uh, the shop is around the corner.
<laughs>
Bardzo dobrze.
The shop is... Uh...
A horn, kurwa.
Shop is on the right side, on the skrzyżowanie.
<laughs> Moja mama w tym, e, na wakacjach kiedyś, jak byłem mniejszy, jeździliśmy, to chodzili, e, byliśmy w Grecji chyba, i chodzili ludzie e, po plaży i sprzedawali, kurwa, te podróbki, kurwa, wiecie, jakichś okularów, nie? I moja mama, to teraz to pamiętam, moja mama tak, podchodzi gościu i mówi tak: how much is, <laughs> how much okulary? How much okulary? <laughs> Ja, kurwa. No, tak było, how much okulary? How much okulary? I najlepsze jest to, najlepsze jest to, że, że jak na przykład ktoś nie umie angielskiego, to myśli, że jak zacznie literować to, co mówi, w sensie wolniej mówić, to ktoś to zrozumie tak. How much okulary? Okulary! How much okulary? <laughs> I, tu ma, i stary, myśli, że jak będzie mówić wolniej, to <laughs> ktoś to zrozumie, stary.
This shop... Y,
O, to jest specjalista, to jest, to jest, to jest specjalista.
y, jak jest... Back to corner?
Powrót, kurwa.
You can uh, turn uh, right and uh, this is,
Powrót do rogu.
A sklep?
this, this is uh, shop.
Go.
You can turn right and this is shop. No i kurwa proste, jak się nie umiesz dogadać, to trzeba logicznie. Najlepiej jak się nie umiesz dogadać, to po prostu mu pokaż. Yo, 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 come, come with me. You turn right and uh, there is a shop here. No i kurwa dojdzie do sklepu, dojdzie. Liczy się, liczy się, że mu wytłumaczy, nie? Ważne jest to, żeby sobie poradzić, widzowie, żeby się dogadać. A nie kurwa, czy powiesz to poprawnie, czy nie, taka prawda. Mork, multi you must tower me.
Rabbit. To był
Królik!
Tak jest. Przeczytaj.
Rabbit, żaba.
Tak.
To jest y, mysz.
Szczur.
I mówisz, no kurczę, no wiem, że jest opener, zaraz się rozejdziemy.
Zaraz. Okay, okay, man, man, please, please, go sexy time with me. I'm, I'm very um horny, you know hornik? Uh, that uh, influencer from Poland. I, sex with him, please. Sexy time in my hotel right now. Come with me, man. Let's go, let's do this. Let's do this, man. Uh, bro, f- fuck. Very like you. I very like you. <laughs> I, I very like you.
Czekam właśnie pół godziny do, po, po frytki, ale bardzo.
Yo, I was standing here with my fries, uh, French fries, and you passed by me, and I think you look very good, very nice today. Please have a sex with me.
You sex me up, czy coś? Nie wiem, czy coś
Kurwa mać! Dobra, widzicie? You sex, you sex me up, please sex me up. Yo, man, sex me up right now, bro. Right here, right now. In Opener, kurwa, Festival Poland. Sex me right now.
I feel chemist, chemistry to you. Coś takiego.
Czujesz ze
Czuję chemię. I feel chemistry for you.
I feel trained to you.
Ten ziomek, co myśli, że, tre- że jest trendy.
To jest taki z, z klasy.
Ten ziomek, ten twój ziomek z klasy, co myśli, że jest na, na czasie.
I feel you to love to you. Coś, coś, coś w tym stylu, tylko że to jest jakby kochać.
No tak, ale po prostu wiesz, no, no że podobasz mi się, tak powiesz, tak na początku, no nie, nie wyskakujesz na pierwszej randce, że, że kochasz dziewczynę.
No tak, no tak. I
Chyba że masz taką strategię.
Strategię to nie. Znaczy była taka strategia, ale to Udała się oczywiście.
Udała się? Udała.
Stary, z takim fitem się udała? No to szacunek do ciebie. Takie krótkie spodenki, kurwa. Koszulka Real Madryt. Ronaldinho, kurwa. <laughs> Ronaldinho, Ronaldo.
I feel to you mint.
Czuję miętę. Czuję. I feel mint.
Do you mint?
Do you mint? Ty kurwa mięcisz? Miętolisz, kurwa? Jest.
W Polsce biegają po drzewach.
Małpy.
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
Squirtle? Nie,
W Polsce biegają, kurwa.
To, to zabrzmiało jak jakiś Pokémon. Squirtle!
Squirtle! Wybieram cię.
I on tam walił wodą, tak?
Squirrel? E, ośmiornica?
Pigeon.
Gołąb.
Gołąb.
Bardzo dobrze.
Wróbel.
Pigeon? Um,
Pingwin, kurwa.
Club Pigeon, kurwa, moja ulubiona gra z dzieciństwa. Ale w slangu U K, Pegan chyba, Pigeon, nie wiem, jak to się wymawia, to musi mi Mork potwierdzić, to jest chyba twój wróg e, w U K Drillu chyba. Pagan U K slang. Pagan to się pisze? Pagan. O, jo, jo, jo! Tak, miałem rację. Miałem rację, widzowie, patrzcie, sprawdziłem, sprawdziłem to. Trochę inaczej się to pisze, bo myślałem, że, że, że piszę to ten, ale tu jest e, a Br- British op. That is not worth your time. Them pagan youths over there gonna get dipped up. No mega. No musiałby to Ma- Mork przeczytać.
Nie lubi tych e, zwierząt, bo są w naszych miastach.
Świnia. Tak?
Nie no, w miastach nie trzymamy świń.
E, Aunt.
E, ciocia?
E, ciocia.
Tak jest.
Yes.
Wujek.
Jesień?
To jest nie... To jest Córka?
Jesień!
Jakieś zwierzę?
<laughs> Powiedz mi po angielsku zły, gorszy, najgorszy.
Y, bad. Y, bad.
Nie, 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 nie podpowiadaj.
No!
Baddest. Nie wiem.
Very bad, kurwa!
Nie jestem w stanie powiedzieć, naprawdę.
Bad worse. Bad worse e, i, e, i co kurwa na końcu było?
E, bad, worst, the worst.
Zapomniałem. The worst, no właśnie. Ale to jest ciekawe, bo ogólnie, to ogólnie mam wrażenie, że tak jest, że nawet jak potrafisz mniej więcej po angielsku gadać, porozumiewać się, to czasami takie najprostsze pytania są w stanie cię jakby wypierdolić z, e, z wiedzy, ze względu na to, że zazwyczaj jak ktoś zadaje pytania, to wydaje ci się, że to jest podchwytliwe. I często twoja pierwsza myśl, która jest poprawna, to kurwa zastanawiasz się nad tym, zamiast po prostu powiedzieć. A to ze wszystkim tak jest, że jak ktoś cię pyta jakąś taką prostą rzecz, przynajmniej ja tak mam na przykład, i wiesz ją, i normalnie w normalnym dniu byś kurwa odpowiedział, to zastanawiasz się nad tym, czy, czy dobrze myślisz i zaczynasz sam sobie się zastanawiać, kurwa, mam rację? Nie, to nie może być takie proste. I gadasz jakąś kurwa głupotę jebaną, nie?
E, best, worst i...
The worstest.
Nie?
Pokaż, jakie masz napisy na koszulce. Mind your own business. Co, co to oznacza?
E, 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 umysł i twój biznes!
Żeby zajmować się swoim biznesem.
Nie, zajmować się sobą po prostu.
Czyli?
Nie wtykać na przykład nosa
No, dobra, już myślałem, że powie, że serio biznesem, kurwa, że pracą. Jesus.
w swoje sprawy.
Tak, Sprawy, dokładnie, tak. A co, co to znaczy fearless?
No. Nieustraszony!
Przestraszony?
Przestraszony, kurwa. Nieustraszony, kurwa, ludzie... Ja nie wiem, ludzie kupują koszulki, nie wiem, co mają, kurwa, napisane?
To, to chcesz nosić koszulkę?
Znaczy, nie, strach.
Przestraszony?
No to on jest do...
What the fuck?
Czy jesteś przestraszony?
Nie.
A co?
Ja pierdolę, stary, nie?
Przeliteruj, czy powiedz?
C O U L.
Soul. To...
Surfer.
Chyba kurwa dusza, a nie stary kurwa surfer.
I co to jest soul?
I to będzie fala.
Mm-mm.
<laughs> On tak, kurwa, fajna, no, fajna kurwa koszulka, yy, tutaj, fajna kurwa koszulka yy, z morzem, więc pewnie chodzi o falę.
Language.
Language. Language.
Luggage.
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 Of course.
Language. Language. Lazy. Lazy, lazy.
E, language.
Language, kurwa, język, tak, to znaczy język.
Lugacz, lugacz.
Lugacz, kurwa. Nowe piwo Lugacz. Luigi, kurwa, Luigi i Mario, Mario i Luigi.
Dużo tego jest
Lu Lugacz of Legends.
E, language to będzie język.
Powiedział to jednak.
Plaża?
No beach, no to wiadomo.
B E A C H.
Bardzo dobrze.
B, A, I, C, H.
B, kurwa.
P, L, Z, A.
What? What the fuck? What the shit?
B, A, A, C, H.
Jezu, aż mi go szkoda, on się zastresował, kurwa, dajcie mu spokój. Takie pytania głupie zadawać, komu to się kurwa przyda? Aż mi go szkoda, nie?
B, A, A, C, G.
Skąd oni bierzą te, skąd oni bierzą te dwa razy A? Tak się zastanawiam, gdzie oni to słyszą?
I ostatnie?
Penis, no to są
Penis to jest kutas! Nie no, są te drobniaki, nie?
drobne pieniądze.
Drobne
No, grosze, no. Penis. Stary, zobaczycie teraz te odpowiedzi. Uwaga, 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 odpowiedzi, uwaga. O Boże, to będzie mocne.
Pensy, tak jest.
Penis. Penis. No.
No i prosty chłop, kurwa, widzi penis, mówi penis, no ja pierdolę, nie będziemy się zastanawiać nad tym.
Pines? Pineska?
Pensis.
Pensis! Majteczki, kurwa, pensis.
Pierwszy raz tak przeczytał. Gdzie tu masz
Pensis, kurwa.
C?
Pentis, kurwa.
Penis.
Ja.
Penisy.
Penis? Nie, co to jest?
Co to jest?
Penis? Orzeszek jakiś?
Ta, twój orzeszek, kurwa.
Penises? Pe penises? Penisy?
Penises. Penises, kurwa, <laughs> penises. Boże, widzowie, naprawdę, to co dzisiaj się dzieje, to jest jakaś tragedia, nie? Penises i chuj. Dobre, mocne w chuj.